<coughs>
<clears throat> Ja mam nadzieję, że to wszystko legitne będzie.
Nie jesteśmy gotowi na kolejną rozbudowę, ale nie
Tak, jest na
No nie wiem, na, disc
zaszkodzi się przygotować.
E, dobra, uderz.
na Discordzie pisali, że tak średnio.
Użyjcie komputera burzowej tarczy, by uzyskać dostęp do misji.
Nie wiem. Nie wiem, ja się nawet z tym zainteresowałem. Dobra, chodźcie tutaj i uderzcie w ścianę.
Możesz w każdej chwili odejść, wybierając na konsoli burzowej tarczy opcję Opuść z ekipą.
Uderzcie w ścianę. Dobra, nie możecie. Ty też uderz. Dobra. E, no to e, chodźcie.
<clears throat> Gdzie mam otworzysz?
Mm, wiem.
<clears throat>
Ej, nie róbcie tego, bo spam ich fest. Słuchajcie. Nie spam tak, chłopie, mam całe na fulla. Ja pierdzielę, weź nie spam, proszę cię.
E, a możesz mi dać dwa boksy dalej?
A po co? Jak nie będziesz widział jakby.
No to rozbuduj to. Ja dałem ci nawet macy, żebyś rozbudował.
Okej, jakby.
Masz tutaj nawet ci mogę wyrzucić, nie wiem. M- Masz tyle nawet maców. Rozbuduj to jeszcze je... O, tutaj chcę, żebyś mnie postawił w tym boksie i rozbuduj to po prostu o dwa. Jak można. Albo o jeden nawet, o ten.
To jakaś próba skamu jest?
Y, No to właśnie boję się o, o mnie, że mnie oskamujecie, bo na Discordzie.
Nie, możesz tutaj, no bo jakby...
Nie, wolę tutaj.
No ale widzisz, nie mogę
Ja...
Tak, widzę.
Ja...
zabudować.
Ja będę wszystko widział, ja będę wszystko widział.
Ale nie będę, nie mogę zabudować.
Ale to nie, nie musisz, wyrzucaj tam rzeczy po prostu, tam gdzie byłeś.
Rozumiesz?
Ja będę wszystko widział, więc spokojnie.
No to proszę. Dobra, to tak. Na zero...
Ale ja nie będę jego oferty widział.
No to Jezu, chodź tutaj o jedno.
No ale to po co widzieć moją ofertę, jak i tak nie będziesz jej widział po prostu.
Dobra. No. No.
No to ja je będę, to ja będę po prostu je mówił, idź tam.
No właśnie. To ja będę mówił przecież moje, a on niech mówi swoje, prosto.
Ale ja będę mówił, co nie?
Okej, to mów.
Co ja mam? Dobra. E, to tak, mam e, pięć, pięć Nocturne, sto czterdzieści cztery, tutaj wyrzucę, że luz.
No.
To jest, są cztery, ale no.
Dobra.
E, dynka na wodę.
No. No.
Proszę.
No.
E, czekajcie, bo chyba w magazynie mam tą kuszę.
<clears throat>
E, nie mam kuszy, ale mam tą ładowaną.
E, na dwa żywioły, co?
O, okej.
E, to się nazywa, już wam powiem.
Okay. Dobra. Ja daję trzy tysiące słońca na start.
E, trzy tysiące słońca, no to... Ale broń sama, broń sama. I wyrzucajcie do rogu, wyrzucajcie do rogu.
A, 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 dobra. To ja, to ja daję, to ja daję trzy grabarze sto czterdzieści cztery.
No to ja tak, ja daję raz, dwa, trzy, cztery, pięć, e, pięć, sześć, siedem, dynietni sto trzydzieści. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pukaczy sto trzydzieści full perki, sto trzydzieści lampowy karabin snajperski. No i tyle.
No to dobra.
E, dobra, to, to ja jeszcze za...
No to to wszystko, co mówicie, wywalajcie do rogu. Ty wywal do rogu i ty wywal do rogu.
Dobra. To ja jeszcze zaproponuję dynietnicę.
Ej, ja, ja właśnie zapomniałem się was spytać, nie macie nic przeciwko, że nagrywam te wojny, co nie?
E, nie, dobra. Nie.
A nie.
Dobra.
E, dobra, to ja daję te trzy grabarze sto czterdzieści cztery. E, dam jeszcze e, dwa Nocturna sto czterdzieści cztery i mm, dwieście trapów, ale muszę iść do magazynu. sto czterdzieści cztery.
Dobra, daję jeszcze Werbel Fundatora sto czterdzieści cztery na dwie perki.
Eee, no, ty coś jeszcze dodajesz? Bo na, jak na razie on wygrywa.
E, no.
No to jeszcze, no.
A no to, e, to ja jeszcze zaproponuję e, osiem dynietnic, w tym jedna na siła natury. sto trzydzieści oczywiście.
To ja daję łuk ksenowy sto czterdzieści cztery na energię.
Okej. Ty?
E, ja jeszcze dam, ja dam dwa
Full perki oczywiście.
Jezu, ile tutaj już...
garłacze sto trzydzieści. Dwa garłacze sto trzydzieści.
Dobra, ty coś dajesz jeszcze?
Yy, no to łowcę głów sto czterdzieści cztery na mo-, na dziesięć perek.
E, nie ma takiej broni.
Okej.
Jest, byku, ja mam, mogę ci nawet pokazać.
Nie ma.
Chcesz, to ci wyrzucę ją nawet.
No, nie ma takiej broni, jest tylko sto sześć.
Jak s-, jak sto sześć?
To wyrzucę...
Mamy tutaj łowcę głów złotego, nawet widać chyba.
No ale co z tego, ale nie, nie ma takiej broni.
No, widać.
No, a jak, jak nie ma sto czterdzieści cztery?
Jakiej?
No, nie ma.
Ale jest...
Jest!
Jak nie... Nie, dobra, nie wierzę w tę wojnę.
Dobra, to ja...
Jest, dobra, mordo. Yy, wy- co dajesz jeszcze?
Dobra, dobra. E, no to ja dam świ- drzewko światła i trzy miecze sto trzydzieści.
Ty co dajesz jeszcze?
Mm, Widmowe ostrze na raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć perek i dwa żywioły.
Okej, dobra.
Dobra, ja stop, ja już stop.
To już stop.
Tak, ja już nie będę oferował.
To ta osoba wygrywa.
G G, zasłużenie.
Wezmę tę bronię i ci to dam.
O, dzięki, świetnie.